Strasznie długa ta czołówka jest jednak. Proszę Państwa, w imieniu zespołu Wiadomości witam Państwa na naszej skromnej uroczystości. Przede wszystkim dziękuję, że Państwo zechcieli przyjąć nasze zaproszenia i tutaj przyjść do tego imperium zła, gdzie manipuluje się informacją. Proszę Państwa, przed rokiem dziennik telewizyjny zamienił się w wiadomości. Nie chodzi nam, broń Boże, o obchodzenie rocznic, przeciwnie, w wiadomościach rocznic jest coraz mniej. Ważne jest to, że wiadomości są, że przez rok dużym wysiłkiem staraliśmy się jak najlepiej w miarę naszych skromnych możliwości zawodowych, jak i skromnych środków i skromnych środków finansowych i technicznych przygotowywać to, co jest podstawowym obowiązkiem dziennikarzy, czyli w miarę obiektywnie informować. W miarę obiektywnie, bo oczywiście obiektywnej informacji jako takiej nie ma. Zawsze o tej informacji decyduje człowiek. Proszę Państwa, nie będę wygłaszał tutaj mowy, co zrobiliśmy, jakie mamy osiągnięcia. Powiem krótko, czego nie ma w wiadomościach. W wiadomościach, wydaje mi się, nie ma rzeczy najgorszej, jaka kiedyś bywała w dzienniku telewizyjnym. Nie ma przede wszystkim kłamstwa. Nie ma kłamstwa świadomego, nie ma materiałów, które są rodzajem agresji w stosunku do odbiorcy, do społeczeństwa. Staramy się być naprawdę obiektywni, staramy się być również niezależni, chociaż nie jest to prosta sprawa. Masę awantur, różnego rodzaju afer. Prezes Andrzej Drawicz jest tego świadkiem i chcę <laughs> przy okazji podziękować za ojcowską wyrozumiałość, że w ciągu roku ta nasza niezależność powiększała się, a w ciągu ostatnich tygodni naprawdę jest bardzo duża. Problem, aby tę niezależność utrzymać i nie stracić tych kawałków wolnej dziennikarskiej informacji. Proszę Państwa, raz jeszcze dziękuję za przybycie i teraz zgodnie ze scenariuszem raz jeszcze będzie czołówka wiadomości, po czym ogłosimy wyniki obrad jury, po których przyznamy nasze nagrody.
Proszę Państwa, jednak bez kartki się nie obejdzie. Jury niezależne zespołu Wiadomości w składzie Grzegorz Dziemidowicz, Zbigniew Domarańczyk, Jarosław Gugała, Aleksandra Jakubowska, Maciej Leszczyński, Jerzy Modlinger, Marta Piszczatowska, Janusz Sobieraj, Marcin Zimoch i Kazimierz Żurawski pod moim skromnym kierownictwem postanowiło przyznać doroczną nagrodę Polityka Roku panu, inaczej powiem. Proszę Państwa, panie i panowie, politykiem roku jest pan Leszek Balcerowicz, wicepremier, minister finansów. Nie, później. Nie, siada, on siada. Mhm. Bardzo proszę laureata o zajęcie miejsca na fotelu. Chcę podkreślić, że nagroda została przyznana jednogłośnie i po krótkiej, choć burzliwej dyskusji. Teraz, proszę Państwa, druga nagroda dla dziennikarza roku. Tutaj sprawa była bardziej skomplikowana. Jury obradowało kilka godzin, zaniedbując swoje podstawowe obowiązki, znaczy przygotowanie wiadomości, i przyznaliśmy następujące nagrody. Dziennikarzami roku ex aequo zostali pan Stefan Kisielewski i Adam Michnik. Bardzo proszę pana laureata o zajęcie miejsca w fotelu. Pan Adam Michnik w tej chwili wiecuje w Radomiu. Wystąpi później z taśmy magnetycznej. Proszę Państwa, obrady na temat dziennikarza roku były, jak powiedziałem, szczególnie burzliwe. Werdykt zapadł niejednogłośnie, no ale jest to sprawa zrozumiała, jakby nasze środowisko znamy bardzo dobrze, są różne koncepcje tego dziennikarstwa. Werdykt zapadł przy jednym votum separatum redaktora Jerzego Modlingera, co oczywiście w niczym nie umniejsza <laughs> słuszności werdyktu. Proszę Państwa, chciałbym teraz, abyśmy wręczyli nasze skromne nagrody. Nagrodami są kwiaty, dyplomy oraz nagroda rzeczowa dla każdego z laureatów. Poza tym każdy z laureatów od wiadomości przy akceptacji kierownictwa telewizji otrzyma swój czas na antenie, który będzie mógł według własnego scenariusza przygotować swój własny program. I w czasie świąt te programy będą emitowane. Bardzo proszę, aby Lewa ręka Wiadomości, redaktor Żurawski wręczył, przepraszam, lewą ręką jest Kazimierz Żurawski. <laughs> Tak. Wręczył nagrodę panu premierowi. Nagrodą są rękawice bokserskie.
Dziękuję.
No, momencik. Proszę Państwa, uzasadnienie jury jest krótkie. Jesteśmy programem informacyjnym, nie mamy zbyt wiele czasu na uzasadnianie naszych decyzji. Właściwie uzasadnienie jest jednozdaniowe. Człowiek, który znokautował inflację. Pan Leszek Balcerowicz, wicepremier, minister finansów. Proszę Państwa, teraz proszę o wręczenie <clears throat> nagrody panu Stefanowi Kisielewskiemu. Prawą ręką Wiadomości jest jednak redaktor Domarańczyk. Proszę bardzo.
Mi się wydawało, że zawsze ja byłem na prawicy, a on na lewicy.
Wszystko się zmienia teraz. Proszę Państwa, uzasadnienie jury, jeśli chodzi o pana Stefana Kisielewskiego, jest następujące. Dziennikarz niezależny, od lat prawie 50 świetnie punktujący, szermierz słowa, ale jednocześnie dobry człowiek, który nie zrobił nikomu krzywdy, nawet marksizmowi. Pan Adam Michnik bardzo przepraszał, ale wiecuje, jak powiedziałem, w Radomiu. Adam Michnik otrzymał nagrodę za odwagę, nieustępliwość i za stawanie w szranki z najsilniejszymi. Innymi słowy, za to, że jest zadziorą i fajterem. Proszę Państwa, jeśli można prosić laureatów, aby zechcieli coś powiedzieć, nie muszą. Na pewno tego czasu nie odliczymy z programu, który od nas otrzymali.
Proszę bardzo.
Proszę Państwa, no chciałem przede wszystkim powiedzieć, że jest to dla mnie rzeczywiście wielka i miła niespodzianka. Miła niespodzianka po pierwsze dlatego, że jestem po raz pierwszy laureatem tak poważnej nagrody. Po drugie dlatego, że traktowałem zawsze za swoje podstawowe zajęcie, uważałem politykę gospodarczą taką bardzo niemiłą i niewdzięczną, taki niewdzięczny rodzaj polityki, a nie politykę bez przymiotników. To po pierwsze. Dalej chciałem, nawiązując do tych rękawic, powiedzieć, że one będą dobrym symbolem dalszej skuteczności walki z problemami gospodarczymi, a nie, powiedzmy, nie będą dobrym symbolem tego, co może się zdarzyć, jeżeli chodzi o związki polityki i gospodarki. I wreszcie, może po trzecie, jeśli idzie o sposób wykorzystania tego cennego daru, jakim jest czas w telewizji, to w tej chwili nie mam gotowych koncepcji, ale chciałem powiedzieć, że będę się starał to tak wykorzystać, aby choć w małym stopniu zrekompensować te niezbędne, jak sądzę, dolegliwości planu gospodarczego rządu. Dziękuję. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Jeśli pan Stefan Kisilewski chciałby po interpelacjach jeszcze coś powiedzieć, proszę bardzo. Może z klipa zrezygnujemy.
Proszę Państwa, jestem szalenie zaskoczony tą nagrodą, zdziwiony, także trochę zdziwiony towarzystwem, w jakim ją otrzymałem. Pana premiera Balcerowicza szalenie cenię jako człowieka pracowitego, upartego i jako sportowca. Słyszałem, że biegał 800 metrów. No ja kiedyś biegałem 5 kilometrów, ale to było bardzo dawne. No nie stosuje się chyba do niego powiedzenie, które przypisywano pewnemu politykowi: dajcie mi 3 lata, a ja was urządzę. No ale myślę, że nas będzie się starał dobrze urządzić. Jeśli chodzi o kolegę Michnika, no nie bardzo mamy dobre stosunki ostatnio. Pamiętam, że kolega Michnik nie chciał przyjąć nagrody Słonimskiego, bo dostał tą samą nagrodę Janusz Korwin-Mikke. No dał tu dowód, że zapomniał o liberalizmie i przejął się totalizmem. No ale może liberalizm wróci, czego nam wszystkim życzę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Adam Michnik przemówi z ekranów telewizora.
Przyznać się muszę do pewnego i wzruszenia, i zażenowania.
Wzruszenie naturalne, że zostałem wynagrodzony, a zażenowanie się bierze stąd, że zwykle te nagrody, jakie dostawałem, to były wyroki, kopy, kopniaki i obelgi. Ja liczę na to, że ta nagroda tego do końca nie zmieni, że te obelgi, które ostatnio otrzymuję, będę otrzymywał nadal. Chcę powiedzieć dziś o jednym człowieku, który przyuczył mnie do tego zawodu, który mnie uczył odpowiedzialności za słowo, który drukował moje teksty wtedy, kiedy to w Polsce było niemodne, a moje nazwisko funkcjonowało jako przezwisko. Chcę powiedzieć o człowieku, który drukował mnie, kiedy to zabronione było, pod pseudonimem i któremu zawdzięczam pewien sposób myślenia o swoim pisarstwie. Chcę podziękować w tym miejscu mojemu ówczesnemu redaktorowi Tadeuszowi Mazowieckiemu. To wszystko.
Dziękuję Adamowi Michnikowi. Oczywiście spodziewałem się protestów sztabów wyborczych. <laughs> Proszę Państwa, chciałbym serdecznie poprosić teraz naszego prezesa Andrzeja Drawicza, aby zechciał zabrać głos, z tym, że przed wystąpieniem prezesa chwila wspomnień i chwila wzruszenia.
18 listopada, sobota, Wiadomości. Dobry wieczór. Mam nadzieję, że program ten będzie zdobywał z dnia na dzień Państwa zaufanie. Wiadomości w naszym nowym dzienniku będą dobre lub złe, oby tych ostatnich jak najmniej, ale zawsze prawdziwe. Liczymy na pomoc i współpracę. Nasz adres: Wiadomości telewizyjne, Plac Powstańców Warszawy 7, 00950 Warszawa.
W Belwederze prezydent Wojciech Jaruzelski przyjął rodziny zamordowanych w Katyniu. Seria rozmów w Warszawie przybliżyła poparcie Europejskiej Wspólnoty Gospodarczej dla reform w Polsce. W tę sobotę przyszło do pracy więcej górników niż przed tygodniem. W Gospodarczym Forum Polonijnym w Chicago uczestniczył przywódca Solidarności Lech Wałęsa. Czechosłowacja, NRD, Bułgaria. Jesień ludów w Europie Wschodniej. W Jugosławii żałoba. W pożarze kopalni zginęło 91 górników. W tych beczkach w Chorzowie jest trucizna. Zagraża nie tylko Śląskowi. Składowanie takich substancji jest karalne. Pierwsze elementy reaktora dla elektrowni atomowej w Żarnowcu już w Polsce.
To wszystko. To były fragmenty sprzed roku.
No teraz widzimy, jak to się wszystko zaczęło. Drodzy Państwo, szanowni laureaci, wielce szanowni dyrektorzy i koledzy, pracownicy, mili goście. Tak oto minął roczek, w czasie którego zostaliście obsypani dowodami uznania społecznego. Pracowaliście w atmosferze powszechnego zadowolenia, spotykaliście się z satysfakcją, z oznakami satysfakcji ze strony rządu, episkopatu, opozycji, a także sił najzupełniej niezależnych. Także można wam tylko pogratulować, podobnie jak i nam wszystkim. Przede wszystkim jednak wypada mi pogratulować szanownym laureatom. Myślę, że ten boks, który będzie się odbywał nadal na naszych ringach, będzie się również odbywał z ich udziałem i że reguły gry zostaną tutaj zachowane, czego im, o właśnie, jeden już tutaj piąstkę mi pokazuje, wszystko się zgadza, a jest to piąstka znana, jak komuś przyłoży, to proszę siadać. Także reguły gry zostaną z pewnością zachowane, no a kto się po tym podniesie, a kto zostanie wyliczony, no to jeszcze przyszłość pokaże. Co się natomiast tyczy naszych, moich szanownych i drogich kolegów, którzy obchodzą tutaj dzisiaj to swoje święto, to właśnie powiadam, obsypani tymi szczególnymi właśnie dowodami uznania, robicie swoje i to, że tak się udało jednak stworzyć ten zespół, scementować go, nasycić go ludźmi nowymi i jednocześnie przy pomocy ludzi dawno tu będących zrobić, jest to niewątpliwie wasza wspólna zasługa. Chciałbym już niekoniecznie nawet dziękować tutaj szczególnie komuś, chociaż oczywiście myślę tutaj z wielką wdzięcznością o Jacku i jego bezpośrednich pomocnikach, którzy musieli wziąć na siebie ten trud formowania, ale ostatecznie wiecie dobrze, bardziej niż ktokolwiek, jak bardzo sprawą zespołową jest to, co się tutaj dzieje. Sprawą zespołową wciągającą absolutnie wszystkich, od dyrektorów, od redaktorów, od szefów wydania, aż po wszystkich, aż po kierowców, techników i wszystkich, którzy tutaj pracują. Temu zespołowi, który tak czy owak, lepiej czy gorzej, z różnymi, powiedzmy, takimi może drobnymi niedociągnięciami, ale przecież sensownie i rzeczowo pracował, chciałbym serdecznie podziękować i myślę, że niezależnie od tego wszystkiego, co się tutaj działo, wirowało i co jeszcze wirować będzie wokół tej instytucji, której wy jesteście jakby solą, chociaż nie solą wokół, solą i pieprzem, to niewątpliwie wykonaliście naprawdę coś bardzo sensownego. Kiedy zostaną już nalane kielichy, co mam nadzieję, że niedługo nastąpi, i wypijemy tak, o, to jest taka drobna aluzja, i wypijemy skromny toast, ja bym na początek chciał wznieść znany toast moskiewski, który przydaje się w różnych sytuacjach, za sukces naszej beznadziejnej sprawy. Myślę, że to w sam raz pasuje. I ostatnia rzecz, jeżeli pozwolisz, drogi Jacku, to chciałbym cię udekorować pewnym orderem, który otrzymałem kiedyś zupełnie prywatnie za pewne zasługi, które, jak sądzono, zostały położone dla pewnej ważnej sprawy. Ja ci teraz ten order przekazuję. Czyń wszystko, co należy.
Nie wiem. Tego nikt nie wie, co to jest za order.
Prezes nie wie, co to jest za order, dlatego nie może powiedzieć.
Proszę Państwa, wzruszenie ściska mi gardło. Jako kawaler orderu beznadziejnej sprawy <laughs> chciałbym przekazać głos zespołowi, z tym, że zastrzegam, nie będzie długich przemówień.
Proszę Państwa, w imieniu zespołu wystąpi pan Wojciech Tarasewicz. Proszę o małe przejście do tych schodków.
To jest instruktaż dla pana premiera.
Proszę Państwa, to nie jest aluzja do planu Balcerowicza.
Proszę Państwa, dziękujemy bardzo. Dzięki instrukcjom na wyższy poziom nasza praca się wzniesie.
Zaprośmy do szampana.
Proszę Państwa, my jeszcze mamy coś dla dyrekcji, zespół. Zaraz koleżanki wniosą z życzeniami, żeby się wyratowali z każdej opresji, a przy okazji i my.
Więc ja myślę, że po roku nieustających sukcesów, ponieważ przyszłość jest nieznana, a lubimy kierownictwo, trzeba ich jakoś ratować. Te liny są dla zespołu, żeby w razie czego mogły się utrzymać. Najlepszego na przyszłość.
Rozumiem, że z koleżanką Jagodą na bezludną wyspę. Proszę Państwa, dziękujemy bardzo. Zapraszamy na szampana.